Witam Państwa na kolejnym odcinku Klikanie Testowanie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o klasach równoważności e, i o analizy wartości brzegowych. Mianowicie te dwie rzeczy się uzupełniają, bo tak, zaraz wytłumaczę. E, a więc klasy równoważności. Wyobraźmy sobie, że to jest linia i możemy ją podzielić na trzy klasy, na przykład wiek mężczyzn. I powiedzmy, że to są mężczyźni do osiemnastu lat, od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu, czyli wiek emerytalny, no i powyżej, e, powyżej sześćdziesięciu pięciu. Mm. I mamy tutaj e, trzy klasy równoważności. To są mężczyźni niepełnoletni do osiemnastego roku życia, mężczyźni pełnoletni aż do podjęcia emerytury i mężczyźni e, już na emeryturze, chociaż sześćdziesiąty piąty rok to już jest emerytura. To można powiedzieć, że, że jednak tak. O, to będzie w sam raz. Od osiemnastu do sześćdziesięciu czterech lat i od sześćdziesięciu pięciu do stu, powiedzmy. Chociaż nie każdy z nas będzie żył sto lat. Prawdopodobnie maks osiemdziesiąt coś. Dobra, i mamy trzy klasy. I załóżmy, że pierwsza klasa równoważności od zera do siedemnastu to są malutcy. Tutaj załóżmy, że to będzie pracujący. I tutaj to emeryci. Tak? Trzy klasy równoważności. Czyli klasy równoważności to technika, gdzie dzielisz wszystkie możliwe dane na jakieś grupy, żeby łatwiej to było y, przetestować albo zobrazować. Jeszcze mam coś takiego jak y, analiza wartości brzegowych. Czyli załóżmy, że to jest linia. Tutaj będzie zero, a tutaj będzie sto. I załóżmy, że mamy jakieś pole na jakimś formularzu. Tutaj mamy cyk zero. Nie, nie.
Tutaj mamy jeden, tutaj mamy sto. No i patrzymy brzegi. Czyli jeżeli tutaj mamy sto, to tutaj mamy sto jeden i tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeżeli chcemy sprawdzić, czy pole dobrze działa, to znaczy, czy maksymalna liczba, jaką da się wpisać, to jest sto, to wpisujemy sto. Jeżeli sto, pole akceptuje sto, to znaczy, że jest dobrze. Później jeszcze sprawdzamy sto jeden i dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście sto jeden nie powinno być akceptowane, ale dziewięćdziesiąt dziewięć już tak. I tak samo tutaj. Spróbujemy zero, spróbujemy dwa i w dodatku musimy jeszcze sprawdzić minus jeden. Bo czasami tak jest, że formularz jest źle skonstruowany, można wpisywać wartości minusowe. Także tak. Na dole. To jest analiza, analiza wartości brzegowych. To, co teraz zrobiliśmy. A to u góry, to tutaj, to jest e, podział na klasy równoważności. O tak. I teraz y, najlepszym sposobem, żeby to przetestować, to będzie kalkulator B M I. I tutaj bardzo fajnie jest to zrobione. Bo na przykład mamy tutaj trzy klasy równoważności. Można to łatwo sprawdzić. Pierwsza to jest od y, minus, od minus jeden, nie da się minusowej wartości. Od jednego do dziewiętnastu. Wpiszmy dziewiętnaście kilogramów. Oczywiście mamy komunikat, że to pole jest puste. No to wpiszmy, że ktoś ma sto centymetrów. Wartość nie może być mniejsza niż dwadzieścia. Dobrze. Wpiszmy dwadzieścia. Proszę bardzo, B M I dwadzieścia, waga prawidłowa. Wpiszmy dwadzieścia jeden. Waga prawidłowa. Ja sprawdźmy, jakie są wartości maksymalne. Czyli ja wiem, że to jest dwieście pięćdziesiąt, ale no nie, wpiszmy trzysta. Nie da się, mamy komunikat. Wartość nie może być większa niż dwieście pięćdziesiąt. No i sprawdźmy, dwieście pięćdziesiąt faktycznie działa. Dru-, trzeci stopień otyłości. A dwieście pięćdziesiąt jeden nie działa. A dwieście czterdzieści dziewięć działa. Trzeci stopień otyłości. Czyli tutaj tą masę ciała yy, możemy podzielić, o tak, Mm. W sumie są takie jakby trzy klasy, e, trzy klasy równoważności, czyli poniżej dwudziestu kilo i powyżej dwustu pięćdziesięciu kilo. No i poprawna klasa równoważności to jest ta na środku, między dwadzieścia a dwieście pięćdziesiąt kilo. Czyli tak, popra-, poprawna wartość od dwudziestu do dwustu pięćdziesięciu, poniżej dwudziestu źle, powyżej dwieście pięćdziesiąt źle. Tak, i wyszły nam trzy klasy, jakbyśmy zaznaczyli to kolorami. Jedna, druga, trzecia. I sprawdziliśmy wszystkie wartości brzegowe. Sprawdziliśmy tutaj dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwieście czterdzieści dziewięć i dwieście pięćdziesiąt jeden. Jak widać, kalkulator działa poprawnie, jeżeli chodzi o, z tego co pamiętam, masę ciała. A sprawdźmy wzrost. Jaki jest wzrost maksymalny? Też jest dwieście pięćdziesiąt. A dwieście pięćdziesiąt jeden? Nie działa. dwieście pięćdziesiąt działa. Jest to drugi stopień otyłości. Mhm. A sprawdźmy, czy ktoś może mieć dziesięć centymetrów. Nie. W tym kalkulatorze najniżej może być sto. A dziewięćdziesiąt dziewięć? Też nie. sto jeden? Działa. Dobrze. A czy możemy sprawdzić wartości minusowe? Nie da się. Nawet, a tu w środku? Też się nie da. Bardzo ładnie, ale są też inne kalkulatorki. Na przykład tutaj wpiszmy minus dziesięć. Nie da się. Tutaj, nie wiem, dziewięć minus. Nie da się. Ale za to wygłodzenie. Można wpisać takie dziwne liczby. No tyle wzrostu to nie można mieć. I to jest najfajniejszy kalkulatorek, bo on ma najwięcej błędów. Tutaj można mieć taką masę ciała i taki wzrost. Oblicz B M I. To jest otyłość trzeciego stopnia. Niesamowite. B M I więcej niż czterdzieści. Co jest najlepsze? Można mieć nawet minusowe wartości. Ktoś może ważyć minus pięćdziesiąt kilo i mieć minus dwieście centymetrów wzrostu. Niedowagę. I w, w ogóle wartość jest na minusie, nie powinno tak być.
Tak. Dziękuję Państwu za oglądanie. Pozdrawiam.